Dobry wieczór. Witam wszystkich na pokładzie TupTupa. Jesteśmy nadal na Jeziorze Ostrowieckim. Jest późna noc. Tak wygląda w kabince w nocy. Tak w kokpicie, tylko nie ma tutaj zbyt wielkiego porządku po ostatnim rejsie. Haswing leży porzucony. Wyjdźmy na zewnątrz. Na zewnątrz jest ciemno jak u murzyna w dupie. Skrzypią przeraźliwie opony, o które ociera się TupTup. Światełka pozycyjne. O, kabinka wygląda całkiem sympatycznie w nocy. A tam z boku widać Zatokę Zabłockich i u góry te lampy to jest takie tam domki. Za kupę kasy w ogóle nas nie interesują. Tam w kierunku wschodnim widać łunę nad miasteczkiem Barcin. W prawo Ostrówce, o których ostatnio próbowałem opowiadać, ale jeszcze dokończymy kiedyś tę opowieść, bo Ostrówce zasługują na szczególną uwagę z powodu swojej historii przedwojennej. Siateczka na komary, żeby nie właziły. Jak się któraś sierota dostanie, to zostanie zdenazyfikowana za pomocą środka Raid. Niestety jestem tutaj sam, chociaż wieczór jest bardzo miły i noc jeszcze, poranek nie taki bliski, ale akurat żadne nimfy tutaj wodne się nie kręcą. Niestety rusałki i inne stwory płci żeńskiej. Także z żalem kończę transmisję i do widzenia, do usłyszenia następnym razem.